Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie po raz kolejny. W dzisiejszym materiale, który przygotowałam, postaram się, żeby był dosyć krótki, tak więc zobaczymy, jak mi wyjdzie.
Ted, you've got some new information. Yeah, Jim and
Ale w dzisiejszym materiale będzie między innymi o tym, co dzieje się w Waszyngtonie, albo też o tym, co Donald Trump mówi na temat Waszyngtonu, ponieważ już jutro możemy się dowiedzieć, jakie zmiany tam zostaną wprowadzone.
know that
Tak więc o co tam w ogóle chodzi? Chodzi o bezpieczeństwo, ponieważ z dnia, a właściwie z nocy z 3 na 4 sierpnia miało miejsce zdarzenie, było to brutalne pobicie byłego pracownika Departamentu Efektywności Rządowej, czyli DOGE.
by a group of
I po tym właśnie zdarzeniu prezydent Donald Trump
team members saw what was happening. There you see is the picture of what Elon Musk and President Trump.
ogłosił, że, czy też zagroził przejęciem kontroli nad Waszyngtonem przez rząd federalny.
Fire did go out.
Były pracownik DOGE, chłopak, który nazywa się Edward Coristine, został zaatakowany właśnie w nocy z 3 na 4 sierpnia.
That young man needed to be treated at the hospital.
Miało to miejsce podczas nieudanej próby porwania jego samochodu w dzielnicy Logan Circle właśnie w Waszyngtonie.
Juvenile suspects. Now the authorities.
Napastnicy, wśród których zresztą byli nastolatkowie, skopali go i ukradli mu telefon.
The Attorney General
I właśnie po tym zdarzeniu nastąpił tutaj komunikat ze strony administracji Donalda Trumpa. Po interwencji policji dwóch piętnastolatków zostało aresztowanych i oskarżonych o porwanie samochodu. No oczywiście porwanie, dlatego że ten chłopak wtedy był w tym samochodzie, tak więc to nie była kradzież samochodu, tylko to po prostu było porwanie, czy też nie próba porwania samochodu.
at a national by the way, had heckled the
Prezydent Trump opublikował wtedy na platformie Truth Social zdjęcie właśnie tego faceta, tego chłopaka i zrobił takiego posta. W tym poście mogliśmy przeczytać coś takiego. To jest właśnie ten post. Jeśli Waszyngton nie weźmie się szybko w garść, nie będziemy mieli innego wyboru, jak tylko przejąć kontrolę federalną nad miastem.
Zarządzać nim tak, jak powinno być zarządzane i dać przestępcom do zrozumienia, że nie będą już z tego wychodzić bez konsekwencji. Być może powinno to zostać zrobione dawno temu. Wtedy ten niesamowity młody człowiek i wielu innych nie musiałoby przechodzić przez koszmar przemocy kryminalnej. Jeśli się to nie skończy, wykorzystam moje uprawnienia i federalizuję to miasto. Uczyńmy Amerykę wielką ponownie. W odpowiedzi na to zdarzenie i ogólnie w odpowiedzi na rosnące obawy dotyczące przestępczości w Waszyngtonie, administracja Donalda Trumpa zwiększyła obecność federalnych służb porządkowych w mieście. Trump natomiast zapowiedział już dalsze działania w nadchodzących dniach, o tym za chwilę powiem. No i właśnie zapowiedział konferencję prasową w Białym Domu na poniedziałek, na 11 sierpnia, podczas której przedstawi szczegółowy plan walki z przestępczością. A to, co dzieje się w Waszyngtonie, Donald Trump określił jako sytuację całkowicie poza kontrolą. Z kolei burmistrz Waszyngtonu, pani Muriel Bowser, mimo konfliktów z administracją Trumpa, ponieważ wcale to nie jest taka droga usłana tutaj różami,
Police and including local
zapowiedziała, że będzie gotowa do współpracy na rzecz poprawy bezpieczeństwa w mieście. Zresztą nie tylko w Waszyngtonie ostatnimi laty obserwujemy wzrost przestępczości.
teens.
Przestępcy są bezkarni. W Chicago również w ciągu ostatnich kilku lat zwiększyła się, nasiliła się taka właśnie liczba tych incydentów.
Social is young.
A jeszcze bardziej się nasiliła liczba tych incydentów, jeżeli chodzi o nastolatków, jeżeli chodzi o właśnie młodsze osoby.
He says he has mixed.
I tak na przykład, proszę zobaczyć, jak to wyglądało kiedyś. To są zdjęcia sprzed roku, sprzed 2 lat. Są to wydarzenia właśnie takie dosyć świeże, że nawet w dzielnicach, które są powszechnie uznawane za turystyczne i raczej takie chodliwe, że nic takiego nam się nie powinno niebezpiecznego stać, no bo wiadomo, południowa część miasta Chicago oczywiście słynie z tego, że jest niebezpieczna. Tak jak to Kazik kiedyś śpiewał, że zabłądził kiedyś na Saucie w Chicago. Ale takie właśnie obszary, takie sąsiedztwa, które są typowo turystyczne, raczej Nieczęsto spotykało się tam wydarzenia takie, że powiedzmy ktoś kradnie samochód albo są jakieś ataki z bronią. No to wszystko się zmieniło podczas protestów oczywiście związanych z George'em Floydem i tak pozostało. No dlatego między innymi, że poprzednia administracja po prostu na to pozwalała. Takie są zachowania.
Because we do need to have
Nic się z tym nie robiło. Praktycznie, zwłaszcza czarnoskórzy tutaj byli absolutnie bezkarni, no bo przecież wiadomo, że za to, że kiedyś ich tutaj prapradziadkowie cierpieli z powodu białych, no to teraz są uprzywilejowani.
the leap, said
Tutaj właśnie samo centrum Chicago jest.
were also frustrated, questioned the police
Właśnie z tego powodu czują się teraz uprzywilejowani.
chaos.
Należy im się to i wkraczali tutaj, uczestniczyli w rabowaniu sklepów drogich i tak to wyglądało. Natomiast zobaczymy oczywiście, czy Donald Trump coś z tym zrobi, czy zrobi z tym porządek. To nie jest oczywiście nic nowego, dlatego że już na początku tego roku doszło do pewnych zmian. Jeżeli chodzi o bezdomnych na przykład, Donald Trump ogłosił, że bezdomni będą no po prostu sprzątani z miasta.
And a right to enjoy
A jeżeli chodzi, jeszcze na chwilę właśnie powrócę do Waszyngtonu i wyjaśnię taką koncepcję, która nazywa się Home Rule.
officials curfews and
Waszyngton jest tutaj właśnie też pod wpływem tego Home Rule, zresztą nie tylko Waszyngton, wszystkie miasta w Stanach Zjednoczonych, ale o co chodzi?
recent
Zgodnie z konstytucją Dystrykt Kolumbii, czyli Waszyngton, został ustanowiony jako siedziba rządu federalnego na powierzchni 10 mil kwadratowych. Ponieważ nie jest to stan, mieszkańcy dystryktu nie mają pełnej reprezentacji w kongresie. Mają jednego delegata w Izbie Reprezentantów, który nie ma prawa głosu na sali obrad oraz brak senatorów. Natomiast przed rokiem 1973 miasto było zarządzane przez trzech komisarzy mianowanych przez prezydenta. Natomiast w 1973 roku prezydent Richard Nixon podpisał ustawę o Home Rule, umożliwiającą mieszkańcom dystryktu wybór burmistrza i Rady Miejskiej. Chociaż ta ustawa przyznała miastu znaczną autonomię w zakresie rządów lokalnych, miasto nadal podlega kongresowi w niektórych sprawach, w tym nadzorowi budżetowemu oraz możliwości uchylania lokalnych ustaw. Czyli Home Rule to po prostu coś takiego jak samorządność, Taka zasada, która pozwala jednostkom samorządu terytorialnego, takim jak miasta, powiaty czy gminy, jak to się w Polsce mówi, na samodzielne podejmowanie decyzji w sprawach lokalnych bez konieczności uzyskiwania zgody władz stanowych czy też zgody władz lokalnych, czy też również chociażby na przykład władz federalnych. W praktyce oznacza to, że lokalne władze mogą tutaj sobie ustanawiać swoje zasady.
The White House East Room, President Trump now
Oznacza to, że mają taką właśnie samorządność
And getting David Clark reported that when
i mogą na przykład organizować administrację i zarządzać lokalnymi sprawami, o ile oczywiście nie narusza to konstytucji stanowej czy też federalnej, ponieważ oprócz konstytucji federalnej również każdy stan ma swoją konstytucję stanową. A co tak naprawdę oznacza federalizacja Dystryktu Kolumbii, czyli właśnie Waszyngtonu? Donald Trump szczegółowo nie wyjaśnił tego, jak miałoby to wyglądać, ta federalizacja, ani czy są konkretne usługi, które chciałby przejąć.
Rally across from Millennium Park, 100 patriots crowd began to take
Eksperci prawni mówią, że w świetle konstytucji prezydent nie może tak po prostu sobie przejąć dystryktu i usunąć wybranych liderów lokalnych.
4 said that the
Musiałby współpracować z kongresem.
to hold
Kongres może sprawować tę władzę, ale nie musi sprawować tej władzy, może ją na przykład delegować.
to bring the incident raised
W ramach ustawy o Home Rule, czyli właśnie tej ustawy o samorządności z 1973 roku, delegował kongres część tej władzy, choć nie całą, na rząd lokalny.
media.
Kongres musiałby działać, aby odzyskać tę władzę lub delegować ją na inny podmiot, taki jak władza wykonawcza.
The chaos leave
Tak więc, czy Donald Trump uchwali zniesienie Home Rule? Będziemy musieli jeszcze poczekać, a jeżeli rzeczywiście będzie chciał to zrobić, to czy będzie to, w jaki sposób to w ogóle będzie wyglądać i czy musiałoby to zostać uchwalone w Izbie Reprezentantów.
instructed to.
Jest również właśnie drugi wpis do mediów społecznościowych na Truth Social. Jest to tym razem wpis dotyczący konferencji, która ma się odbyć jutro. To jest konferencja, o której właśnie przed chwilą wspominałam. I to jest właśnie treść tego wpisu, który oczywiście zaraz przeczytam. Konferencja prasowa na temat przestępczości i upiększenia odbędzie się jutro, w poniedziałek, o godzinie 10 czasu wschodniego w sali konferencyjnej dla prasy. Będzie ona dotyczyć nie tylko wyeliminowania przestępczości, morderstw i śmierci w stolicy naszego kraju, ale także czystości i ogólnego remontu oraz stanu naszej niegdyś pięknej i zadbanej stolicy.
Nie pozwolimy ludziom wydawać 3 miliardów dolarów na remont budynku, takiego jak Rezerwa Federalna, który można by było przeprowadzić w znacznie bardziej elegancki i szybszy sposób za sumę 50 czy też 100 milionów dolarów. Renowacja byłaby w rzeczywistości lepsza, a my zaoszczędzilibyśmy 3 miliardy dolarów, korki drogowe i niekończące się prace budowlane. Burmistrz Waszyngtonu Muriel Bowser to dobry człowiek, który próbował, ale dostał wiele szans, a liczba przestępstw rośnie, a miasto staje się coraz brudniejsze i mniej atrakcyjne. Amerykańska opinia publiczna nie zamierza tego dłużej tolerować. Tak jak zadbałem o granicę, której nikt w zeszłym miesiącu nie przekroczył nielegalnie, a rok wcześniej przekroczyły ją miliony, tak teraz zadbam o naszą ukochaną stolicę i sprawimy, że znów będzie naprawdę wielka. Zanim pojawiły się namioty, nędza, brud i przestępczość, była to najpiękniejsza stolica świata. Wkrótce znów taka będzie. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia jutro o 10. Ja oczywiście tutaj mogę się kierować tylko tym, co sama widziałam. Oczywiście w każdym dużym mieście jest w Stanach Zjednoczonych, są bezdomni. To absolutnie tutaj jest, nie podlega, to nie jest kwestionowane. Absolutnie tak jest. Natomiast czy ta liczba zmieniła się bezdomnych, czy więcej jest bezdomnych teraz niż było kilka lat temu, na przykład w Waszyngtonie? Wiem, że na pewno jest ich więcej w Chicago i wiem, że na pewno jest ich więcej w Los Angeles czy też w San Francisco. W Waszyngtonie przypuszczam, że również jest ich więcej. Podczas mojej ostatniej wizyty w Waszyngtonie oczywiście też byli bezdomni, natomiast ja byłam w Waszyngtonie tylko kilka razy, więc nie zawsze tutaj na to aż tak zwracałam uwagę. Tak więc zobaczymy, co jutro Trump ogłosi. Ustawa o Home Rule umożliwia również prezydentowi przejęcie tymczasowej kontroli nad miejską policją w przypadku nagłego wypadku. Jest to coś, co Donald Trump zagroził zrobić w 2020 roku w związku z protestami. To były protesty oczywiście ogólnokrajowe po zabójstwie George'a Floyda. Ale tak jak powiedziałam, nie jest to nic nowego. Trump od tego momentu, kiedy po raz drugi już tutaj jest prezydentem, już zapowiada pewnego rodzaju zmiany. Tak jak mówiłam, powiedział, że będzie sprzątać ulice Waszyngtonu. W marcu Trump podpisał rozporządzenie wykonawcze ustanawiające tak zwany zespół do spraw bezpieczeństwa i upiększania Waszyngtonu.
Nakłada ono obowiązki związane z upiększaniem, takie jak usuwanie graffiti i poprawa utrzymania parków oraz zawiera przepisy dotyczące przemocy kryminalnej i problemów związanych z bezdomnością. Natomiast podczas lipcowego posiedzenia gabinetu Trump ponownie zaproponował pomysł: mamy ogromną władzę w Białym Domu, aby zarządzać miejscami takimi, którymi musimy zarządzać.
Was hyped and circulated. Moxie 100
Moglibyśmy zarządzać dystryktem Columbia.
and one
Chodzi o to, że patrzymy na dystrykt, nie chcemy przestępczości, chcemy, aby miasto dobrze funkcjonowało.
were similar.
Tak więc to są zapowiedzi Donalda Trumpa. Czekamy na szczegóły, a ja jeszcze przeczytam jeszcze jeden wpis Donalda Trumpa na Truth Social. On oczywiście tutaj absolutnie nie szczypie się ze słowami i jest bardzo dobitny. Tym razem jest to wpis dotyczący Nancy Pelosi, która oczywiście była speakerem wcześniej. I tutaj możemy przeczytać coś takiego. Skorumpowana Nancy Pelosi i jej bardzo, w cudzysłowie, interesujący mąż pobili wszystkie fundusze hedgingowe w 2024 roku. Innymi słowy, te dwa przeciętne, znowu w cudzysłowie, umysły pokonały wszystkich supergeniuszy z Wall Street. Tysiące. A to wszystko przez poufne informacje. Czy ktoś się tym zajmuje? Ona jest obrzydliwą degeneratką, która dwukrotnie postawiła mnie w stan impeachmentu bez podstaw i przegrała. Jak się teraz czujesz, Nancy? Oczywiście tutaj chodzi o wydarzenia dotyczące Nancy Pelosi i jej męża. Chodzi oczywiście o tak zwane inside trading, czyli o coś, o co ostatnio Donald Trump oskarżył Nancy Pelosi i jej męża. Chodzi o to, że prawdopodobnie Nancy Pelosi miała dostęp do poufnych informacji i właśnie przez te poufne informacje ze źródeł, do których no niestety przeciętni ludzie nie mają dostępu, dzięki takim właśnie poufnym informacjom Nancy Pelosi i jej mąż po prostu się wzbogacili. Wzbogacili się, ponieważ posiadali informacje dotyczące różnych transakcji chociażby i wtedy byli w stanie sprzedawać i kupować akcje, w ten sposób dorabiając się milionów, milionów dolarów. Donald Trump nawołuje do tego, aby Nancy Pelosi została po prostu, żeby ta sprawa została zbadana.
I jeszcze ostatnia wiadomość na dzisiejszy dzień to jest wiadomość dotycząca opadów deszczu, ponieważ mamy znowu ekstremalną pogodę tutaj u nas. Ja akurat tak się składa, że wczoraj miało to miejsce i akurat właśnie wczoraj tam byłam. To są zdjęcia z miasta Milwaukee w stanie Wisconsin. Ja tam byłam wczoraj po południu i późnym wieczorem musiałam stamtąd wyjechać i było to prawie niemożliwe, żeby stamtąd wyjechać, ponieważ tyle ulic było zalanych, że niestety trzeba było no po prostu zawracać kilkakrotnie.
Cars were
Widziałam kilka samochodów, które niestety nie mogły przejechać przez wodę. Oczywiście ja nawet nie próbowałam, tylko jeżeli widziałam, że jest tutaj dosyć głęboka woda, to od razu cofałam się. No ale niestety takie właśnie opady deszczu bardzo gwałtowne miały miejsce wczoraj w Milwaukee i również z tego, co słyszałam, również w stanie Iowa. Tak więc ogromne, ogromne prawdopodobnie, być może, no nie chcę tutaj oczywiście mówić na 100%, czy znowu mamy do czynienia z pogodą, która jest modyfikowana.
in the same
Tak więc to tyle. A ja jeszcze oczywiście jak zwykle witam wszystkich serdecznie i pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają.
We even called
Witam serdecznie, pozdrawiam Miami, Danię, Śląsk, Niemcy są z nami, Floryda, Dębe Wielkie,
to warn other drivers heading down the same road, while others already trapped had to make an escape.
Wrocław
Help. And after about a half hour,
i Wisconsin. No właśnie, Wisconsin. Ciekawe z jakich okolic Wisconsin. Tak jak powiedziałam, ja byłam wczoraj właśnie w Wisconsin, właściwie no nie tylko w Milwaukee, ale również trochę na zachód od Milwaukee. Tam miejscowość, która nazywa się Brookfield, Wisconsin, i tam wiem, że pozalewało naprawdę, naprawdę bardzo. Tak więc taka właśnie pogoda. Widzę, że jeszcze jest Nowy Jork. Serdecznie, serdecznie pozdrawiam. Zobaczymy i słyszałam jeszcze, że będzie ta pogoda, że <laughs> będzie jeszcze więcej opadów deszczu. Tak więc zobaczymy, co jeszcze nam planują. W każdym bądź razie no, bądźmy tutaj czujni. Jeżeli chodzi o jutrzejszy dzień, tak jak powiedziałam, o godzinie 10 czasu wschodniego, czyli o godzinie 9 tutaj czasu mojego, odbędzie się ta właśnie konferencja Donalda Trumpa. No, zobaczymy, co wtedy ogłosi. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i widzimy się oczywiście już niedługo. Do widzenia i dobranoc.